Siema, z tej strony Khaki, witam was w kolejnym odcinku na kanale i zawsze, jak na początek filmu, odbieramy donaty z Donate Boxa. Są dosyć ciekawe itemy, więc warto tutaj zajrzeć. siedem Platinum Nuggets od Aleksandra, Gold Tooth i Miner Bucket od Aleksandra dwa tysiące czternaście, pozdrawiam. Wojtes bez Portas, który dał mi peta, mm, którego sobie zaraz sprawdzimy. Sombrero dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, Paweł Scott, pozdrawiam cię, dzięki za donata. Boy Pants, plecak z matmy, dzięki za donata i serdecznie pozdrawiam. Santa Beard, Paweł Scott, również cię pozdrawiam. Blood Lord Hood, y, od Antonofa, również cię pozdrawiam. Bronze Treasure Chest od Kaspera, od Kaspra YouTube oraz Mirror Shades od Kaspra YouTube, serdecznie cię pozdrawiam i dziękuję za donate. Alin Pix, Bunny Ears, dzięki serdecznie. Y, Quarter, dzięki za to L K P i cię pozdrawiam. E, Xaverin, e, dał mi fajny, fajny secik, także serdecznie cię pozdrawiam i dzięki za donaty. E, Quarter znowu e, dzięki za tarczę. Goldust i B B B od Partela, serdecznie pozdrawiam i dzięki za donaty. X X Wilczurek, Bronze, Bronze Treasure Chest, również cię pozdrawiam. Znowu Kasper YouTube, Bubble Pipe, Pipe i CrossPros Sunhammer. Serdecznie was pozdrawiam i dzięki za donata. No i dobra, przechodzimy w takim razie, w razie do losowania osiemdziesiąt sześć subskrypcji. Przed chwilą wbiło subskrypcję, co się dzieje? <laughs> Nie wiem, ale cieszę się, że tak, że tak szybko tutaj rosnę. I tak, wchodzimy w film, kopiujemy link do niego i zobaczymy sobie, mamy szesnaście komentarzy, z tego parę jest, yy, in, inaczej, o, o czymś innym. Raz, dwa, trzy, cztery komentarze, czyli mamy dwanaście komentarzy. dwanaście osób i tylko cztery z nich dostaną się do klanu. W takim razie tutaj lecimy i pierwsza osoba to Quarderek. Także tutaj pod tym komentarzem pisz swój nick w Pixel World i Noxileka. Również to samo co poprzednia osoba robisz. Lecimy z trzecim wygranym. On już był także... O! Zgłoś się do mnie również tak jak pierwsza i druga osoba. I ostatnia osoba. No dobra. Wchodzicie na świat y, KHAKLAN. Czytacie sobie regulamin u góry i tyle. Zacznijcie od przeczytania regulaminu i to tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.